Witam Was w krótkim unboxingu, w którym pokażę Wam edycję specjalną gry Humankind. Jak widzicie, posiada ona na swoim opakowaniu dosyć ciekawą grafikę, podobno unikalną. Tył wygląda jak tył, nic szczególnego. W pudełku znajduje się takie kartonowe opakowanie. Ja szczerze mówiąc już tą grę raz wyciągałam, dlatego że ma kod po prostu na zewnątrz praktycznie, dlatego chciałam go ukryć. Po otworzeniu ukazuje się nam płyta z grą, moneta, która jest dołączona do zestawu, mapka, ulotka i książeczka. Ulotki raczej oglądać szczególnie nie będziemy. To możecie zobaczyć, z tej strony jest ładna grafika, ale z tej już mamy tylko reklamę. To tyle z ulotki. Mapę zostawimy sobie na koniec. Jest ta książeczka, która jakby powie nam, jak zainstalować grę. Nie ma tu kompletnie nic ciekawego, <laughs> tylko zainstaluj grę poprzez Steam albo poprzez płytę. Z tej strony ma grafikę, a z drugiej strony ma napis Humankind i kod, którego Wam nie pokażę. Ok, przejdziemy sobie do głównej zawartości, e, czyli mamy monetę, którą ciężko jest wyjąć, chociaż jak pudełko do mnie przyszło, to latała luzem. Jest to moneta metalowa, ewidentnie to czuć, jest ciężka. Posiada dwa grawery z dwóch stron. Jeden z napisem No More, drugi z napisem One More. Tak. Akurat moneta z tego zestawu podoba mi się najbardziej. Jest dosyć, powiedzmy, imponująca, nawet swoim wykonaniem, bo jest ono naprawdę ładne. I w zasadzie to prawie, że tyle z tej edycji, pomijając jeszcze mapkę. Płyta jak płyta. Wyciągam ją dlatego, żeby pokazać Wam w całości grafikę, która znajduje się na pudełku. Z tej strony mamy taką grafikę, a z drugiej taką grafikę. Naprawdę ładną grafikę, szczerze mówiąc, ta mi się bardzo podoba. I przejdziemy sobie teraz do mapki. Mm, już Wam ją pokazuję. Ok, jest i mapka. W opisie jest to podane jako plakat. Ja bym tego plakatem nie nazwała. Będzie ona troszeczkę większa niż, niż mój aparat łapie. Ale jest to drzewo technologii i jednostek Humankind. No i oczywiście mamy wielkie, ogromne drzewko z rozpisanymi wszystkimi jednostkami.
Plakat no jest po prostu z papieru, nie jest jakoś specjalnie <clears throat> zabezpieczony. Tutaj widzicie z bliska jedną z jednostek. Całość ma też w tle bardzo delikatny rysunek. I po drugiej stronie jest to samo, tylko że z rozpiską epok. Bardzo podobne. Tak samo mamy opisy jednostek. Nie będę Wam dokładnie czytać tutaj całości, bo to też jest bez sensu, żebym pokazywała Wam dokładnie każdą erę po kolei. No i tak, to jest w zasadzie wszystko w tej edycji specjalnej. Niestety nie jest to edycja kolekcjonerska. No i tak, ten unboxing to jest wstęp do odcinka, pierwszego odcinka z tej gry. Że mam nadzieję, że go obejrzycie. Więc widzimy się już w grze. To by było wszystko. Cześć. Witam Was w pierwszym odcinku z gry Humankind. Będzie to troszeczkę krótszy odcinek, dlatego że przed tą sekcją z grą widzieliście unboxing. Także zaczynamy sobie grę. Grałem już wcześniej w gry strategiczne. To jest moje pierwsze odpalenie gry, także nie mam pojęcia, co w niej jest, na czym ona polega. Wszystko się okaże. Myślę, że musimy sobie wybrać logo. Czy zaraz poszukam jakiegoś odpowiedniego. To mi się podoba. I czarne. A change avatar. U, a. Ciekawe. Ten mi się podoba. This preset. Hmm, czy jakiś jeszcze mi się podoba? Nie, chyba zostaniemy przy tym. Okej, to już mamy wybrane. Tak. No to klikamy play, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ta pierwsza rozgrywka. Z tego, co już zdążyłam zauważyć, gra się dosyć długo ładuje. Ale to pewnie przez to, że mój komputer też już nie jest y, pierwszej świeżości. Przydałby mi się jakiś upgrade.
Co do gry, no to przede wszystkim interesuje mnie to, czy faktycznie przebije cywilizację. Bo w cywilizację, szczególnie czwórkę, no zagrywałam się bardzo dużo. Późniejsze odsłony już mnie tak nie wciągnęły. Chociaż w piątkę graliśmy jakiś czas ze znajomymi. Ale to czwórka właśnie była moją pierwszą grą, jeśli chodzi o cywilizację. I w nią najwięcej grałam. Być może kiedyś pojawią się jakieś filmy z cywilizacji. Nie wiem jeszcze z której. Ale możemy zacząć od pierwszej, która powstała. W którą chyba też grałam, jak dobrze pamiętam. Być może tylko na zasadzie sprawdzenia, ale wydaje mi się, że ją uruchamiałam. No, dalej, dalej. Jeszcze tylko kawałek.
Our universe contains infinite stories, most of which are about rocks and ice at sub-zero temperatures in a vacuum.
Jej.
Rather boring. However, on a small damp rock, there is a story that bears a second look. It's your story. But the first four billion years or so mostly concern amino acids. Not much of a page turner. Then, over time, the amino acids bond together and things start to get interesting and a bit wild. A certain subspecies of hominid discovers that you can do more with a sharp rock than annoy your little brother. Tools and weapons are invented. The hominids begin to cooperate. Fire becomes a servant rather than an unpredictable force of nature. They learn to tan the skins of animals for clothing. They learn ways to record and probably exaggerate their adventures. Eventually, these tribes learn to build shelters and immediately build the first barbecue parties. This is the dawn of humankind. Struggle and cooperation have been rewarded. The Neolithic era draws to a close. The whole world beckons. This tribe has come far, but the rest of their story is yours to write. You are the one who will build them into a great civilization. How far will you push humankind?
Zobaczymy.
Here is where it begins. The future that you carve through force of will and a bit of luck, out of the raw stuff of planet Earth.
Alliances and enemies, wealth and danger, power and penury. May you leave the greatest mark.
Okej. Mm, ja tylko wam przesunę lekko kamerkę. Przez chwilę nie będzie dźwięku. Nie tak. O, o wiele lepiej. Także tak, co my tutaj mamy? You need to, to... <laughs> I co? I mamy... To będzie co? Base movement cost. Okej, no to dajemy.
Delicious. Though next time it might be better if you washed it first.
O, ciekawe. Dobra, tutaj. Okej, widzę, że to będzie tyle z tury.
Even those who have disappeared may have done something very clever.
Curiosity. Ciekawe, czy po prostu... Mhm, outpost to będzie... A, claim territory. Wydaje mi się, że podejdziemy sobie tutaj. O, widzę, że tam już coś się dzieje. Uh, outpost. O, okej, to jest budowa miasta. I ja bym chyba tutaj postawiła. Uh, czy mi to właśnie... Enterem da się to robić? Spacją? Czemu nie enterem się nie da? Sprawdzimy tutaj. A jakieś może... O! Super. Game menu. Nie to... Nie, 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 nie. Tutaj chciałam, nie tutaj, tutaj. Dobra. Okej, jeszcze nie wiem, jak to się robi, ale jakoś to ogarniemy. <laughs> Okej. Skończymy turę. A czy miasto może coś wykonać, tak jak w cywilizacji? A nie, nie, nie. Widzę, że tutaj jest tak, że ono musi się...
The first outpost means a first step into a new territory and a new extension of your empire's power, but also a new vulnerability.
Mhm.
Okej. To są w ogóle... Aha. Hunting tribe, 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 tribe. O, okej. Coś ciekawego możemy wybrać. Teraz enter. Mhm. Mm, nie, zabronimy tego. E, że po prostu wymyślili sobie, że będą się bili i to będzie ich zabawa. O, okej, możemy ich rozdzielić. Super. Mhm, tak, tak damy radę. W sumie postawiłabym tutaj drugie miasto, jak się będzie dało. A tutaj co się dzieje? Let's to learn about. Różne rzeczy zdobywamy, ale ogólnie właśnie... Mm, gdzie jest nasz influence? Być może nawet lepiej tutaj się postawić, jeżeli będziemy mogli. Okej. A czy możemy wyjść poza to? Chyba będziemy mogli. Dobra. Oni... Ja jestem za tym, żeby się tutaj zostali. Ale nie wiem, jak to się robi. Także... Dobra, włączymy wam po prostu Auto Explora. I wam też będzie łatwiej. A jak tam z miastem? Aha, możemy zrobić w ten sposób. Ale nie, na razie nie będziemy nic robić takiego.
Wow. Strasznie dużo rzeczy się dzieje w tej grze. Okej. O. Jest in the closet. Myślę, że to. O, kolejna. Nowa kultura? Bierzemy. Mhm. A w sumie ciekawi mnie jedna rzecz. O, dajcie mi momencik. A, okej, okej, dobra, czyli na razie nie zmieniamy. Na razie zostawimy jak jest. Ale następny odcinek już będzie z polskim interfejsem. Okej. Aha, dobra, nie możemy niektórych zabrać, bo już ktoś je... Myślę, że weźmiemy sobie Egipcjan. Mhm. Tak, chcę wziąć Egipcjan.
Ah, the challenges of a young civilization.
O, okej.
It's hard keeping up with the neighbors when they have the people and you don't. Humankind learns quickly that everyone contributes. If you're terrified of wild animals, you can grow lentils or catch fish. Tribes settle towns. Towns develop markets, and markets begin the exchange of goods, services.
And most important, rumors and hearsay. Entering this era as the Egyptians, then. No prizes for guessing how you plan to.
Jak? Aha, dobra, już myślałam przez chwilę, że, że nam wykasowało wszystko, co zrobiliśmy. Mhm. Tutaj miałam plan. Is not valid. Co to znaczy is not valid? W sensie, znaczy, wiem, co to znaczy, ale okej, okay, czyli my musimy to zrobić poza naszym terytorium. Zobaczymy. Mm. Okej, zrobimy to. Co możemy zrobić? Piramidy będą trwały trzy tury. Zrobimy najpierw farmę. I możemy zrobić więcej rzeczy. A ogólnie mamy trochę, trochę teren mm, średni na farmę. Momencik. Mamy najlepszy teren na to. Zrobimy. A tutaj pottery. A to. Nie, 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 tego nie będziemy robić. Okej, zobaczymy, jak to pójdzie. Mhm. Widzę, że jest bardzo podobna do cywilizacji, ale trzeba by po prostu dużo rzeczy się nauczyć jednak, żeby to jakoś szło. O, tutaj widzę, że nam sugerują miejsca. Myślę, że faktycznie może lepiej postawimy się na przykład tutaj. A i ci. A ciekawa jestem, czy jeżeli oni podejdą tu w tym momencie, czy oni będą mogli coś zrobić, jak, jak ten. Jak odkryjemy domestication. Dobra, każdy ma co robić.
Dobra, wam póki w sumie nie mam co.
Constructing an emblematic mortar. You have become a builder and a creator. There is more to creating an empire than just yelling orders.
Mhm. No tak, teraz nie macie co robić. To włączę wam Auto Explora chyba, ale najpierw podejdę tu. I teraz hop. Czy to już jest gotowe? Jeszcze nie. Okej. Muszę znaleźć skrót klawiszowy na ten koniec tury, bo to bardzo długo trwa. <laughs> Mi się to nie podoba, że to tak długo trwa. Tak, tak. Wstępnie gra mi się podoba. Okej. Horses. Dobra. E, właśnie, wracając. Wstępnie gra mi się bardzo podoba, tylko no tak jak wam wspominałam, warto by było ją ogarnąć, bo po prostu strasznie ciężko jest, jeśli chodzi właśnie o, mm, o takie zorientowanie się, co jest gdzie i co jest czym. Ja na przykład widzę, że wam się wyświetlam na, na napisach, no ale co zrobię? E, wydaje mi się, że najlepiej kamerka popasowała w górnym rogu gdzieś tutaj. I tak ją pewnie umieszczę na następny odcinek. O, widzę, że tu możemy horse ranch. Um, no tu by trzeba było to zrobić. O, można. To jest ciekawe, że można. To są skauci. Okej, ich właśnie mamy. Um, piramidy to jest siedem tur. Myślę, że możemy to zrobić gdzieś blisko miasta. Tak. No. A i przepraszam, że się co jakiś czas dotykam po nosie, ale niestety powiedzmy, że jestem trochę przeziębiona.
Ua. A co jeżeli... O, można się bić z tym. To ciekawe. Nie, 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 tu. Ha, o, dobra. A myślicie, że z nim będziemy się mogli bić? Your side is stronger. Sobie... Okej, zobaczymy, jak to działa. Mm, mm, mm. Dobra, całkiem dobrze to poszło. Jej. Wygraliśmy. Super. Czy oni teraz mogą jakoś się leczyć? Czy raczej nie za bardzo? Mhm. Mogą. Okej. Dobra. No, pójdziemy nimi tu. Jak tam nasze miasto? Jeszcze mamy zbyt mało. Henry Snack. Co to oznacza? Ja bym to zrobiła w ten sposób. Tak przede wszystkim. O, i możemy kolejną rzecz wziąć. City Defense. A, City Defense, dobra. E, tak. W ten sposób. O, widzę, że mamy już <laughs> dwadzieścia dwie minuty nagrania, więc za chwilkę będziemy kończyć.
Czy my właśnie... Okej, nie mam pytań. Dobra. Wydaje mi się, że na tym sobie zakończymy ten odcinek, bo i tak trwa już długo. Chciałam Wam jak najwięcej pokazać. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał i że gra sama w sobie się Wam podoba. Także to by było wszystko w tym odcinku. Cześć!